No akurat już zima jest taka, jaka jest, czasami wiosna, czasami zima i tam już zaczynają się problemy na drogach i chodnikach. No i na Okrzei już tam wokół jednej ze studzienek trochę asfalt się zapadł, że tak powiem, no i to utrudnia ludziom jeżdżenie samochodem, muszę omijać po prostu. Dziękuję.
Dziękuję. Okrzei. No będziemy robić te studzienki, tylko tak naprawdę firma, która wykonuje, mówi, żeby wstrzymać się jeszcze, jeżeli chodzi o temperaturę, bo zalejemy i za 2 dni będą one wypadały z... Chodzi o to, żeby temperatura jeszcze podtrzymała trochę w okolicach zera i wtedy, bo w zasadzie można do minus, temperatura gruntu, gdy sięga do minus 2 stopni, to jest, no, można zalewać wtedy tym asfaltem te dziury, które powstały, natomiast jeżeli to już jest tak drastyczne, to na pewno kierownik zabezpiecza to po prostu żwirem i utwardza do zalania, tak? Jeżeli już naprawdę stwarzają zagrożenie na naszych drogach oczywiście.